Dobra, wszystko uwolnione. Mocowanie wolne, oczyszczone. O, to jest strona lewa. Nie wiem, nie widzę tutaj w kamerze. O, jest, dobra. Lewa i prawa. Wszystko czyste. Stabilizator też oczyszczony z syfu. Troszeczkę podszlifowałem. Z którejś strony już nasi tu byli, nie mogli sobie poradzić z tym, tą to stronką. Tutaj ponacinane, widać, łącznik był wycinany. No i tak to się dzieje. Tylko że lewa strona się udała, prawa strona średnio. Lewa strona bez obrażeń, prawa strona z nacięciami. No to dobra, tyle. Ja już tu nic nie robię z tym. Zostaje jak jest. Na razie nic nie będę czyścić. Mocowania oczyszczone, to tyle. Będzie W D czterdzieści, to, to po prostu psiknę i tak i tak całe nadwozie mam zamiar psiknąć W D czterdzieści. Takim kupię baniek piątkę, psikadło jakieś i, i fajnie by było to oczyścić wszystko z syfu. No i po prostu popsikać trochę. No, ale to, to nie jest teraz temat. Te, to nie jest te, temat na teraz. No i co? Montujemy zaraz. Klucz piętnastka, bo tu piętnastka na oryginałach idzie. Grzechotka. I zaraz idę po klucz dynamometryczny. No i do przodu.